Witam serdecznie. Wracamy do cyklu Na tapecie. Przed nami trzeci zespół piłkarskiej jesieni drugiej ligi sezonu 21-22, Ruch Chorzów. Zespół, który jest na podium i jest jako pierwszym z zespołów, który jest w strefie barażowej. I przejdźmy do statystyk i tego wszystkiego, co było związane z jesienią chorzowskiego ruchu. Ruch Chorzów, kilkunastokrotny, czternastokrotny mistrz Polski. No, co tu dużo mówić, trwa odbudowa chorzowskiego ruchu, który 10 lat temu w sezonie 11-12 zdobywał wicemistrzostwo Polski, a jeszcze w sezonie 13-14 zajmował trzecie miejsce. To były bardzo dobre lata chorzowskiej piłki, aczkolwiek cały czas te problemy finansowe potęgowały problemy, no i Ruch Chorzów przez ostatnie 2 lata, Ruchu Chorzów przez ostatnie 2 lata nie było na mapie centralnej Polski, ale wrócili chorzowianie, w poprzednim sezonie awansowali i w tym sezonie prezentują się bardzo dobrze. 36 punktów w tym sezonie zgromadzili niebiescy, 29 do 20, jeżeli chodzi o bramki strzelone od 24 czerwca, czyli od przeszło pół roku. Trenerem chorzowskiego ruchu jest Jarosław Skrobacz, bardzo dobrze znany na Górnym Śląsku, były trener GKS-u Jastrzębie-Zdrój, którego trenował w pierwszej lidze, ale poprzednim klubem, który trenował Jarosław Skrobacz, była pierwszoligowa Miedź, czyli dzisiejszy mistrz pierwszej ligi po rundzie jesiennej. Chorzowianie w tym sezonie, jeżeli chodzi o drugą ligę, o eWinner, drugą ligę, mają 36 punktów, tak jak widzicie, 10 zwycięstw, 6 porażek i 4 porażki, czyli mają o 2 porażki mniej niż wicemistrz jesieni Chojniczanka Chojnice. U siebie chorzowianie przegrali tylko jeden mecz, ale z 10 spotkań wygrali 5, 4 zremisowali na wyjeździe, zdobyli 2 punkty mniej, 5 zwycięstw, 2 remisy i 3 porażki. 20 straconych goli, czyli mają tyle samo straconych goli co Chojniczanka i na przykład piąta Olimpia Elbląg, o której też tutaj będę mówił oczywiście w tym cyklu. 20% porażki, 30 remisy i 50% zwycięstwa. Tak prezentują się statystyki procentowe chorzowskiego ruchu po rundzie jesiennej drugiej ligi. No i oczywiście moje wyróżnienia. Tutaj nie kieruję się niczym, nie kieruję się jakimiś awansami, moimi przewidywaniami, kto trafi do Ekstraklasy. Po prostu wyróżniam zawodników, których gdzieś tam obserwowałem i którzy dawali jakość, czy to w defensywie, czy to w ofensywie. Tutaj mamy oczywiście mocno ofensywnych piłkarzy. Mamy Daniela Szczepana, zawodnik, który 15 razy wystąpił na boiskach Ekstraklasy kilka sezonów temu w Śląsku Wrocław. Był piłkarz GKS-u Jastrzębie, 20 meczów, 4 gole i 5 asyst. Konkretne statystyki Daniela Szczepana, jeżeli chodzi o ten sezon piłkarskiej drugiej ligi. Tak jak mówiłem, to jest zawodnik, który występował w Śląsku Wrocław, wcześniej jeszcze w GKS-ie Jastrzębie. Jest to już zawodnik doświadczony, jeżeli chodzi o Daniela Szczepana, bo to jest chłopak z rocznika 95, 26-27 lat. Chłopak z miasta Rydułtowy, ze Śląska. Górnik Pszów, wychowany Górnika Pszów, GKS Jastrzębie i Śląsk Wrocław, gdzieś Śląsk Wrocław widział w nim potencjał No ale te 15 spotkań bez gola środkowego napastnika, liczby przeciętne nie dały jakości i zawodnik musiał wrócić na Śląsk. Gra w Ruchu Chorzów i będzie walczył o awans do pierwszej ligi. Drugim zawodnikiem jest Michał Mokrzycki. Jeden występ piłkarski w Ekstraklasie Michała Mokrzyckiego, było to dawno temu w sezonie 16-17 w barwach Korony Kielce. Chłopak z Rzeszowa, wiele lat spędził w Koronie Kielce, był w Stali Rzeszów, w Stali Mielec, Stali Stalowa Wola, Wiśle Sandomierz i od wiosny sezonu 18-19 w barwach Ruchu Chorzów pomocnik. Jeżeli chodzi o Michała Mokrzyckiego, 19 meczów, 5 goli, 2 asysty, aż 6 żółtych kartek. Może grać jako defensywny pomocnik, jako typowa szósteczka, typowa ósemeczka, jako środkowy pomocnik, 182 cm wzrostu. Michała Mokrzyckiego, myślę, że to jest solidny zawodnik, który jest młodszy o 2 lata od Szczepana, jest najmłodszym z tych tutaj w drużynie. No i tym trzecim zawodnikiem jest Tomasz Foszmańczyk. Ogromne doświadczenie Foszmańczyka. W lutym, 7 lutego skończył 36 lat, chłopak z Bytomia, mnóstwo klubów, wychowanek chorzowskiego Ruchu, był w Polonii Bytom, w Jastrzębiu, w Rakowie, w Radzionkowie, w Warcie Poznań, w Koronie Kielce, w Termalice, w GKS-ie Katowice, w Chojniczance i właśnie z Chojniczanki wrócił po wielu latach do chorzowskiego Ruchu, niewysoki, 173 cm wzrostu, defensywny pomocnik, ale też mogący grać na pozycji numer 10 jako ofensywny. W tym sezonie 19 meczów, 7 goli, 1 asysta, kilka żółtych kartek, 3 żółte kartki. Na pewno jest to chłopak, od którego ta młodzież chorzowska, kilku tych młodych, ciekawych piłkarzy jest, może się uczyć. Jeżeli chodzi o Tomasza Foszmańczyka, no jest to chłopak, który jest przede wszystkim doświadczony, no bo też grał w piłkarskiej Ekstraklasie. Tutaj też trzeba powiedzieć o Tomaszu Foszmańczyku. Ostatnio w piłkarskiej Ekstraklasie między innymi Tomasz Foszmańczyk grał w Termalice Bruk-Bet Nieciecza. Jeżeli chodzi o jego występy w Ekstraklasie, bo przy Mokrzyckim mamy jeden występ w Ekstraklasie, jeżeli chodzi o Szczepana 15, Tomasz Foszmańczyk 41 meczów w Ekstraklasie, 2 gole właśnie w Bruk-Bet Termalice Nieciecza, bo to w sezonie 15-16, a debiut w Ekstraklasie zaliczył 9 lat temu, 10 w sezonie 12-13 w barwach Korony Kielce, 41 występów. Na tak doświadczonego gracza może to nie jest dużo, ale myślę, że na poziom drugiej i pierwszej ligi jest to wystarczająco, żeby dawać jakość i żeby ci młodzi, tak jak to mówiłem, ci młodzi chłopacy z chorzowskiego Ruchu uczyli się. Przejdźmy do ogólnego podsumowania i tego, jak prezentował się Ruch w ostatnich sezonach. W sezonie 18-19 Ruch właśnie spadał z drugiej ligi. Dość powiedzieć, że z 4 spadkowiczów aż 3 przedstawicieli Górnego Śląska, bo wtedy spadał ROW Rybnik, Rozwój Katowice i Ruch Chorzów. Ciężkie czasy śląskiej piłki były w sezonie 18-19 w drugiej lidze, bo 3 zespoły z Górnego Śląska spadały do trzeciej ligi i Ruch Chorzów był najgorszym z tych zespołów, gromadząc niewiele ponad 30 punktów w 34 meczach, przegrywając niemal połowę spotkań z 34, 16 spotkań.
Chorzowianie spadali, no i niestety to były bardzo ciężkie czasy dla chorzowskiej piłki. Później były dwa sezony w trzeciej lidze, najpierw było trzecie miejsce, no i w poprzednim sezonie awans w cuglach w sezonie 2021 mistrzostwo trzeciej ligi. Kapitalny sezon miał MariuszIdzik, później jego dziwne odejście z Ruchu Chorzów, napastnik, który naprawdę fajnie się prezentował, miał jakość, miał pewność gry w Chorzowie. Dzisiaj MariuszIdzik gra w zespole rezerw Śląska Wrocław, czyli teoretycznie słabszym zespole, tam też nie gra pierwszego placu i to jest takie dla mnie dziwne, że gościu, który naprawdę dawał dużo jakości, mimo że to dopiero była trzecia liga, czwarty poziom, MariuszIdzik no odszedł z chorzowskiego Ruchu. W tym sezonie jesień 2021 bardzo udana, no bo to jest trzecie miejsce, czyli w ostatnich 2,5 roku Ruch Chorzów poniżej trzeciego miejsca nie schodzi i ważne, że jest szansa, by w przyszłym sezonie chorzowianie zagrali już na zapleczu piłkarskiej Ekstraklasy. Jeżeli chodzi o innych zawodników, mamy ciekawego bramkarza, JakubBielecki, 191 cm wzrostu, wszystkie mecze 20 na 20, 20 straconych goli w tym sezonie, ale 7 na 0. Solidny chłopak z Bytomia, tak więc kolejny Ślązak. Mamy także kolejnego Ślązaka, Bartłomieja Kulejewskiego. Jest to chłopak mogący grać na środku obrony, 188 cm wzrostu, 20 na 20 i dwa gole dołożył Kulejewski. 3 mecze w reprezentacji do lat 18, 21-latka, 22 lata skończy 30 marca. Chłopak ze Świętochłowic, o Foszmańczyku mówiłem, ale trzeba wspomnieć przede wszystkim o Łukaszu Janoszce. No to jest zawodnik, który w sezonie 11-12, czyli 10 lat temu zdobywał wicemistrzostwo Polski z Ruchem Chorzów. Chłopak z Bytomia, ale to jest przecież niebieska krew, błękitna krew chorzowskiego Ruchu, wychowanek Ruchu Radzionków, ale to w Ruchu Chorzów debiutował, te pełnoprawne debiuty w Ekstraklasie, mnóstwo spotkań, ponad 250 meczów w Ekstraklasie, syn słynnego Ecika, Mariana Janoszki, który świetnie się prezentował w GKS-ie Katowice i Ruchu Radzionków na przełomie lat 80. i w latach 90. No Łukasz Janoszka, no wiemy, były piłkarz także Zagłębia Lubin w sezonie 15-16 z Zagłębiem Lubin zdobył brązowy medal, tak więc z Ruchem zdobył wicemistrzostwo, z Zagłębiem trzecie miejsce naprawdę, no i wrócił, po Zagłębiu była jeszcze Stal Mielec i wrócił do chorzowskiego Ruchu. 18 marca młody Ecik skończy już 34 lata, w tym sezonie 20 meczów Łukasza Janoszki, 5 goli i jedna asysta. No, tutaj przytaczam zawodników z Górnego Śląska. Kolejnym jest PrzemysławSzkatuła, też fajne statystyki chłopaka z Wodzisławia Śląskiego, byłego piłkarza Rowu Rybnik, Polonii Bytom, Motoru Lublin. Wychował się właśnie w Odrze Wodzisław, ostatnio był w Pniówku Pawłowice Śląskie i PrzemysławSzkatuła z Wodzisławia Śląskiego wykręcił w 18 meczach 3 gole i 4 asysty, 2 żółte kartki. Tak więc zobaczcie, przytaczam wam, jeszcze był wspomniany TomaszFoszmańczyk, wszystko to chłopacy z Górnego Śląska. Jest także Tomasz Wójtowicz między innymi, jest także Filip Żagiel, tacy zawodnicy. Wójtowicz jest z Katowic, 20 meczów, jedna asysta w tym sezonie, takiego bardzo bardziej prawego napastnika, prawego pomocnika, też kolejny chłopak z Katowic, ze Śląska, Filip Żagiel jest z Lewina Brzeskiego, w tym sezonie 12 meczów, Filipa jeden gol, 98 rocznik, 16 września skończył 23 lata, zawodnik mogący grać i na lewej, i na prawej stronie, tak więc kilku ciekawych tych chłopaków jest, wielu z tych chłopaków jest bez nazwisk, ale warto powiedzieć, że na przykład do Ruchu Chorzów zimą dołączył Wania Markowicz, zawodnik, który bardzo dobrze prezentował się w Koronie Kielce, chłopak, który jest obrońcą, bardziej takim defensywnym pomocnikiem, ale mogący grać jako też środkowy obrońca, 185 cm wzrostu. Kibice go kojarzą z występów w Koronie Kielce. Jakiś czas temu w piłkarskiej Ekstraklasie miał dobry czas, wyjeżdżał z Polski. Między innymi grał później w Wardarze Skopje w Macedonii, w Fareze w Portugalii, kilka innych klubów, bo był w Bośni, był w Gruzji, tak więc kilka tych klubów zwiedził, 94 rocznik, tak więc na pewno na poziom drugiej ligi będzie to jakość. No i zobaczymy, czy chorzowianie będą powoli, powoli z trenerem Jarosławem Skrobaczem odbudowywać się. Przede wszystkim celem jest powrót na zaplecze Ekstraklasy i powrót, żeby te dobre lata, które w ostatnich dziesięcioleciu dwa razy Ruch Chorzów sięgał po medale Mistrzostw Polski, żeby Ruch Chorzów wrócił na piłkarską mapę Polski tuż, tuż już za Ekstraklasą, a być może za chwilę awansował do tej piłkarskiej Ekstraklasy. Tego chorzowskiemu Ruchowi życzę i trenerowi, i całej społeczności chorzowskiej, no bo to jednak jest 14-krotny mistrz Polski. No i to był przede mną i za mną trzeci zespół piłkarskiej drugiej ligi po rundzie jesiennej sezonu 2021-2022. Ruch Chorzów, trzeci zespół piłkarskiej drugiej ligi. Przed nami kolejne zespoły: Radunia Stężyca, Olimpia Elbląg i szóste rezerwy Lecha Poznań. Dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się ciepło, w zdrowiu. Ja mam problemy z gardłem, mam problemy z oddychaniem, jestem troszeczkę przeziębiony, ale dla Was będę tutaj nagrywał kolejne odcinki i live'y na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, cześć, pa.